I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Runners Revival. Dokładnie tak, moi drodzy, dokończamy e, historię, jak żeby inaczej. Dzisiaj gramy w końcu po raz pierwszy jako Naksik, więc, więc kurde, zapowiada się ciekawie, moi drodzy. Nareszcie trzeci i ostatni gameplay e, w tejże świetnej grze. I będziemy mieli nowy soundtrack, więc to też fajne. Nie powiem, że nie. O damn. Okej, jazda. Zapomniałem popatrzeć sobie na, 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 na tych ziomeczków innych, żeby sobie pozamieniać, ale zapewne w końcu to zrobię. I tak, jak widzicie, jako Nax mamy taki śmieszny dash. Robimy taki dash i potem możemy wyskoczyć jeszcze raz, że tak powiem, w górę. Więc w sumie jako Nax mamy tak jakby double jumpa. Choć ten jeden jump to jest po prostu dash. Znaczy nie, no w sumie triple jump. Mamy zwykły, ten dash i, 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 taki, i taki zwykły wyskok potem. Więc, więc tak. E, poziomy Naxa są specyficzne, są według mnie najtrudniejsze, czyli Knuckles ponownie jest takim hard modem w grze, coś w stylu jak Sonic trzy and K. E, co sądzę, że ma sens. Ach, muzyka po prostu w tych poziomach jest świetna. Jak wiecie, jesteśmy w Lava Mountain, takim jak, jak widać z Sonic Lost World, więc, więc tak. Jak najbardziej Lost Hex, Lost Hex, Lost Hex. <laughs> Nic się nie zmieniło. No, ale ogólnie poziomy Naxa są, są spoko. Tylko ogólnie jeśli chodzi o granie innymi postaci, innymi typami postaci, to już nie jest tak easy peasy jak, jak na przykład graniem właśnie y, lotniczym w speed i speed w lotnicze. To już nie jest tak easy peasy, po prostu jeśli gracie innymi typami, to to już nie jest... To już nie jest to samo po prostu. Trudno się gra innymi typami. Zwłaszcza, że tutaj mamy tych przeciwników, tych takich super overpowered, których nam pokazał Eggman w poprzednim odcinku pod postacią Eggponów i ich możemy zniszczyć tylko jako, jako Naksik. Więc, więc tak, jako zwykłe inne postacie po prostu odbijamy się od tych wrogów, nic więcej. Troszeczkę jak, jak te, jak, jak kolce w Marble Garden Sonica trzy and K. No tak można w sumie to porównać. Więc no. Okej. Jazda, speeding up. Okej. O właśnie, ci przeciwnicy, ich normalnie bym nie rozwalił innym, e, inną postacią, innego typu, że tak powiem. Okej. Nice.
Ogólnie level design mi się strasznie podoba w poziomach Knuxa właśnie. Są ustawione właśnie pod to, żeby robić te fajne dashe i tak dalej, i tak dalej. No, sądzę, że jest to fajnie zrobione naprawdę. <coughs> Wybaczcie. Coś mi bierze kaszel za każdym razem, jak nagrywam. Naprawdę nie wiem czemu. Normalnie to kaszlu w ogóle nie mam, a tak to kurde koronawirus mnie jakiś łapie. Ja powinienem przestać, bo jeśli, jeśli rzeczywiście YouTube ucina yy, te, yy, ucina yy, oglądalność i zasięgi i tak dalej, w momencie, kiedy mówimy to słowo, to jest nieźle. Tak samo jak, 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 jak powiemy druga światowa, to słowo na W, to też podobno ucina zasięgi. Jest taka cenzura. Sam nawet mój kolega odkrył, że jak wpiszecie sobie Hitler, o, o nie, co ja robię, mój film pewnie teraz będzie taki ucięty, jeśli chodzi o zasięgi. Ups, trudno. Czego się nie robi dla widzów, żeby im wszystko przekazać. Eee, to ten, to e, jak sobie to wpiszecie, to jest cenzura. Eee, I nie ma kropki. Po prostu nie ma kropki nad i. <laughs> Więc niezła cenzura, niezła, niezła. Ach, internety dzisiejszych czasów, no. No przypomina aż, aż, aż czasy cenzurowania za czasów Związku Sowieckiego. <laughs> No ale no cóż, cóż, cóż poradzę. Takie, takie czasy. Oh boy. Okej. Daszujemy, kurde. No, w ogóle dzisiaj jest poniedziałek. Na szczęście już, już, już po szkole. W poniedziałek mam najgorszy dzień. Zaraz obok czwartku, muszę powiedzieć. Najdłużej siedzę w szkole i są e, lekcje, których wolę nie mieć, choćby taka matma. Więc no. <laughs> Więc zawsze jak już jestem w domciu po, po, po szkole w poniedziałek, to jestem szczęśliwy. <clears throat> To tak bardzo, bardzo. Okej. Fuck, tam była rampa. Gra mnie zrzuciła. O, straciłem tarczę. Ups. Czy po raz pierwszy dobiegliśmy do Eggmana po tym największym przyspieszeniu? Jeśli, chyba tak. Jeśli tak, no to jak widzicie, to się właśnie dzieje. Jeśli po tym naj, naj, najszybszej prędkości dojdziemy do Eggmana, to po prostu zabieramy mu pierścienie i ciśniemy dalej z najszybszą prędkością. Poziom się nie kończy, nic ten deseń. To nie jest tak jak w Runners Adventure, że tam mamy pseudo nieskończone, ale jednak się kończą i tak dalej, i tak dalej. Dobra. O, tylko dwa miliony nam zostały do, do na, najnowszego rekordu. Nieźle. Nice. Oho, Ging Bumbu. Miał się kiedy pojawić akurat w momencie, kiedy gramy Naksikiem. C, C Ghost? <laughs> Ten przestraszony Naksik z Adventure dwa. Okej, okay, clank, clank. Egg pełny. Hia. Dobra robota, Tails. Hehe. E, powinniśmy się śpieszyć. E, dom Pokiego jest w niebezpieczeństwie.
Okej, mamy tarczę. O kurde, ile my już tutaj punktów musimy używać, żeby się dostawać dalej. Masakra. Okej, super Eggpone. O, więcej super Eggpone'ów. E, lepiej zostawcie to mi. E, Okej, dobra. A masz. O, nieźle, Knuckles. Okej. Ledwo nam się udało, kurde. No, zaczynam się zastanawiać, żeby sobie dawać jakieś, jakieś dodatkowe rzeczy. Czy może na razie sobie odpuszczę? No, na razie ta. E, Okej. E, w cieniu e, fabryki Eggmana. Że tak tłumacząc dosłownie na polski. Nie wiem, czy to ma sens. W cieniu fabryki? Well. E, to jest fabryka, której nam powiedział Poki. E, dostajemy się do środka i, e, i zakończmy e, tutaj panowanie maszyn, że tak powiem. Tails, za tobą! O, Eggpone. Super zresztą. Jeszcze więcej Eggpone'ów? To mi się nie podoba. E, cóż, lubisz, lubisz to bądź nie. E, musimy ich zniszczyć, jeśli chcemy dostać się, jeśli chcemy z, e, wyłączyć tą fabrykę. E, pozwólcie mi ich zniszczyć. Nice. Dobrze, Naksik. Here I come. <laughs> Wow. Z- zniszczyłeś te, te, te wszystkie Eggpony. Hech. Nikt nie może mnie zatrzymać, kiedy jestem na fali. Chodźcie, moje zacne ziomki. Mm. Wyłączmy tą fabrykę. Brzmi jak plan. <laughs> Okej, no i oczywiście ranga wyżej. Więc najsik. I epizod osiemnasty. Damsel in Distress. Damsel w niebezpieczeństwie? Coś ten deseń, znając życie. Nie wiem, nie wiem, co to znaczy distress, naprawdę. E, dziewczyna Rockiego. <laughs> O tak, Rocky Balboa powraca. E, <coughs> e, się zagubiła. E, pomóż mu ją znaleźć. Okej, zapamiętam troszeczkę inna, inaczej Rockiego Balboa. Myślałem, że będzie grał go Steven Stallone. <laughs> e, jesteś na pewno pewien, że tutaj miałeś się z nią spotkać? E, to do niej podobne, żeby się spóźniała. Cześć Rocky, cześć Omochao, co tam? Rocky mówi, że czeka tutaj na swoją dziewczynę, ale ona się nie pojawia. O, to niedobrze, sądzę, że Eggman... E, mam nadzieję, że Eggman nie ma nic, nic z tym wspólnego. <laughs> Haun! Co? Eggman powrócił? Tak, obawiam się, że tak. E, z- znowu używa swoich starych sztuczek. Spokojnie, Rocky. E, I nie szukaj jej sam, e, cokolwiek byś chciał zrobić. Tak, my ją znajdziemy. E, nie ma, nie musisz się martwić.
Okej, nice. Dobra, czyli teraz milion dwieście osiemdziesiąt <coughs> tysięcy, żeby dostać się dalej. Well, wybaczcie, że tak kaszlę. Ponownie, ale no cóż. Dobra, czyli musimy się postarać najwyżej, jeśli zginiemy za szybko, to po prostu będę musiał użyć restarringa, żeby odnowić swe wysiłki. <laughs> Czyli tak, zaczynamy już dochodzić do momentu, w którym po prostu gra wymaga od nas coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Mówię, sądzę, że dojdziemy do e, odcinka dwudziestego w tej grze i resztę zostawię na live'y po prostu. No i sądzę, że wtedy ze spokojem będę mógł się już zajmować Soniciem o sześć ciąg dalszy. Po prostu chcę pocisnąć teraz Runnersy Revival, póki, póki jeszcze e, w miarę to jest, ma sens, żeby na odcinkach się to pojawiało normalnych. Więc no, po prostu nie chcę mieszać w tej chwili. Dlatego po prostu o sześć na razie nie ma, jest przerwa od tego. A zacząłem o sześć jeszcze w trakcie robienia Revival, bo pojawił się Rush e, event i nie chciałem gra- nagrywać na Rush evencie, żeby nie, nie, nie psuć soundtracku, szczerze powiedziawszy. Bo te eventy są fajne, ale im dłużej człowiek się wsłuchuje w muzykę e, poza tej, poza tej gry, to, to coraz bardziej się przejada. Szczerze powiedziawszy, ta muzyka w tej grze jest o tyle świetna, że można ją słuchać, <laughs> słuchać, a słuchać, naprawdę. A nie mówię wcale, że soundtrack z Rush jest zły albo z Unleashed czy tam o sześć, w zależności o jakim evencie mówimy, tylko po prostu nie są to tracki, które można słuchać w nieskończoność. Zwłaszcza jak był, kurde, ten event e, Unleashedowy. Ja uwielbiam Endless Possibility, naprawdę uwielbiam, ale miałem już <laughs> dosyć po prostu. Ile było można tego słuchać, no. No ale cóż. Okej, ciśniemy z Ekim. Okej. Mówię, kurde, dostałem od gry tego Silvera darmowego i grałem już żadnych darmowych postaci nie chcę dawać skubana. Na przykład na swoim oficjalnym koncie, że tak powiem, na swoim fonie, no dostałem na początku Blaze za darmo, potem dopiero Silvera. Więc no, a tutaj tylko Silvera. God damn it. <laughs> Jeżeli marudził, bo mam na tyle restaringów i pierścieni, że mógłbym kupić jakąś postać e, sam, ale szczerze powiedziawszy na razie nie mam zamiaru wydawać na postacie. Fuck! Co za chamska gra. Oh. Straciliśmy odrodzenie niepotrzebnie w tej chwili już. Kurwa. Myślałem, że tarczę będę miał. Bo tak, przy odnowie dostajemy tarczę, co jest miłe. Dlatego ja po prostu nic nie brałem, bo stwierdziłem, że e, będzie tarcza. O co chodzi? Czy ja mogę przestać lamić?
Okej. Mamy tarczę. Tyle dobrze. Okej. Okay. Kurde, smutno mi, bo ostatnio powróciłem do Marvel Spidermana. E, sobie pogrywam znowu na P S cztery i mój Boże, ja niedługo kończę tą grę. <laughs> Ja mam w tej chwili chyba dziewięćdziesiąt dwa procent ukończenia fabuły i to jest straszne. <laughs> Ja nie chcę kończyć tej świetnej gry. I mean, są D L C-ki, ale... Ech, nie dość, że ja D L C-ków nie lubię. Dla mnie to jest głupota. Kiedyś było wszystko dostępne w grze i było dobrze. A po drugie, no nie kosztują też jakoś wielce tanio. Tam chyba do Spidermana są cztery. trzy po trzydzieści złotych to jeszcze spoko i jeden po osiemdziesiąt. No, no chodzi o sam fakt, że no musiałbym dopłacić, ale się zastanawiam, bo naprawdę gra jest tak świetna, że smutno mi ją kończyć, więc kupienie D L C-ka brzmi jak plan, że tak powiem. Ja naprawdę polecam każdemu, jak macie P S cztery, kupujcie Marvel Spidermana, bo to jest po prostu nieziemska gra. I tylko na P S cztery, nie? Nie ma jej na P C, na, na P C-ta, ani na żadną inną. To jest po prostu e, gra tylko na P S cztery. Exclusive. Tak zwany. Fuck. Dobra, trudno. Straciłem o niebo więcej restartingów niż chciałem, ale trudno. Nie chcę mi się po prostu odgrywać jeszcze raz poziomu. Okej. Ja pierdzielę, ale idzie mi tak dobrze, że chyba będę musiał. Jeśli nie chcę zdob-, jeśli nie chcę tracić kolejnych restartingów, to chyba będę musiał, wiecie co? Choć nie piszę się na to, no ale no cóż. Okej. A chociaż do sześciu milionów z groszem bym chciał dojść. Bo, bo no wtedy to sądzę, że będzie idealnie mniej więcej. Tak, tak mniej więcej mieliśmy ostatnio. <clears throat> Szkoda, że te pierścienie po dotknięciu już checkpointem przechodzą na, na, na pełne konto, że tak powiem, i nie mamy tego już podczas grania tutaj teraz. Bo by się przydały te pierścienie, nie powiem, że nie. Szczerze mówię, zero sprężyny jakiejkolwiek. O, jest już sześć milionów. Dobra, mam nadzieję, że jak teraz zdechnę za chwilę, zapewne zaraz się wydarzy, to będzie odpowiednia ilość. No wybaczcie, że tak lamię, ale... No cóż, zdarza się i tak. <laughs> Zdarza się najlepszym. Po tym jak mi zarąbiście poszło w poprzedniej grze, to widocznie przyszło, przyszedł czas na lamerstwo. Looks like it. Okej.
Dobrze, asteroida. Dobra, nice. Wygwizdane. <laughs> Jest dobrze. Przynajmniej tak mi się wydaje. No, prawie siedem milionów, więc powinno być chyba oki. Okej. Kurde, my tego świątecznego Yeti mamy na rangę S? To jest najlepsza ranga dla tych, dla, dla tych ziomeczków, więc nieźle. Ej, spójrzcie, to Peki. Czy widziałeś dziewczynę Rockiego gdzieś tutaj? E, no cóż, dzięki, Peki. Powiedział, że jej nie widział. E, nie przejmuj się, Rocky. E, nie wiemy, e, czy na pewno Eggman porwał twoją dziewczynę. E, chodźcie, mm, ludzie. E, uspokójmy się i zapytajmy kogoś jeszcze. Okej, dwa tysiące pierścionków. Dajcie mi restaringi, które zużyłem. Chip, chip. Co tam, Fliki? Spokojnie, Fliki, to ja, Omochao. Nie jestem jednym z robotów Eggmana. <laughs> E, powiedziała, że Eggman zbudował bazę niedaleko i, i, jego, i jego roboty atakują. Dlatego myślał, że jestem jednym z nich. E, już, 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 już dobrze, Rocky. E, wciąż nie wiemy, co się stało z twoją dziewczyną. I nawet nie wiemy, czy Eggman ją porwał. E, odzyskamy ją spokojnie. Okej. Nice, starczyło. E, tyle, tyle zwierząt. E, mucha haha. Mm. Dobra, przygotujcie się, żeby być moje, ten, częścią mojej armii. E, nie bój się. E, zostałaś wybrana... Mm, jesteś ważną zdobyczą, coś ten deseń, mucha haha. Nie, hej Eggman. E, tylko dlatego, że każda dziewczyna, że żadna dziewczyna cię nie chce, nie oznacza, że możesz e, pozbawiać ludzi szczęścia. Już myślałem, że skoro nie możesz mieć żadnej dziewczyny, to nie możesz umawiać się z zwierzętami. Już chciałem taka zoofilia. Czyżby Eliska miała coś do tego? Oh no. E, tak, pozwól dziewczynie Rockiego odejść. Hmm, wy znowu? E, dlaczego się nie poddacie e, i nie zostaniecie częścią mojej potężnej armii robotów? E, jak dobry jeżyk, hmm? Za pajac. Mm, Okej. Ciśniemy.
Będziemy napierniczać Egiego jako Naksik. Nice, jazda, jazda, jazda. Okej, pajacu, przestań się tam jarać. <laughs> Okej. Byłem siakalaka. <laughs> Uwielbiam po prostu napierniczać w Eggmana z tego, z tego ataku. To jest zarąbiste. Boom! O, o, tak, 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 restart ring. For win! <laughs> Okej. Myślałem, że trafię, kurde, w to. Okej. Nice. Po prostu e- muzyczka walki z Eggmanem w tej grze to jest miód i work that sucker to death. Yeah. <laughs> No okej, dwa restaringi, nice'ik. Na walkach z bossem da się zdobyć sporo nawet restaringów, muszę stwierdzić. Nice, jako Naksik mamy już level jedenasty. O, Jaker z Sonic Colorsów. Rangi R. Tak. To mamy chyba takie trzy rangi. R, S i jakaś jeszcze. E, wiedziałem, że, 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 że to ty stoisz za tym wszystkim, Eggman. Hmm. E, czy potrzebuję, e, czy potrzebuję jakichś, jakichś bezsensownych zwierząt jak te? <clears throat> Możesz zatrzymać te głupie zwierzęta. E, do następnego razu, Sonic. Rocky mówi dziękuję, Sonic. E, powiedział, że, e, że nie może się doczekać, by wziąć swoją dziewczynę na randkę, by pokazać jej, jak bardzo za nią tęskni. Oho, ho, romansik. Hehe. E, mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. E, tylko uważajcie na Eggmana. No okej. Easy peasy. Restaringi, trzydzieści, dobrze. Odpłacili mi. Kolejna ranga. O! Epizod dziewiętnasty. Na następnym odcinku wracamy do e, poziomów Sonika. Dokładnie tak. E, zwierzęta e, kontratakują. Oho. <laughs> e, Okej, gang e, odwiedził wioskę zwierząt, ale nie ma tam żadnych zwierząt. Okej. Czyżby wszystkie zniknęły? E, w lesie niedaleko wioski zwierząt. Hmm. Coraz bardziej zbliżamy się do wioski. Dobrze. E, musimy, e, musimy powiedzieć, że Eggman coś planuje. Co tam, Sonic? No, nie sądzicie, że to trochę dziwne, że nie spotkaliśmy jeszcze żadnego zwierzęcia? Masz rację. Myślisz, że spotkały kogoś? Hej, Fliki, Poki, Piki, gdzie <laughs> jesteście?
Okej, teraz jestem wystraszony. E, musimy dostać się do e, wioski szybko. Okej, szybkość to Sonika drugie imię. <laughs> Więc ze spokojem. Dobra, chcę swoje rester... O, dobra, czyli musiałem już dostać, okej. E, tak jak zawsze oczywiście ruleteczka pod koniec odcinka. E, item roulette i ciśniemy. Oho, stack bilecików. Tak, dobrze, restaring, jazda. <clears throat> Odpłacić mi. Tak mam sporo tych restaringów, Boże. Zdecydowanie więcej niż, niż, niż na fonie mam, przysięgam. Na telefonie mam chyba z trzysta? Więc naprawdę. O pierścieniach już nie wspomnę. Nie pamiętam, ile miałem tam pierścieni, ale zdecydowanie mniej. O, o, o. Dobrze. Dobrze. Ja chcę checkpoda. No dobra, jajo też może być. <clears throat> O, level up. O, ranga N jest jeszcze. Oh well. Okej, i ostatnie. O, dobra. Big. <laughs> Big the cat. No okej, może być. Asteroidy. Dobra, moi drodzy, tak więc sądzę, że to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek z Zagrajmy w Sonic Runners Revival. Mam nadzieję, że wam się on podobał i do zobaczenia do następnych. See ya!